Jaka jest różnica między naszymi okularami blokującymi światło niebieskie, a innymi dostępnymi na rynku? Jako EyeShield produkujemy dwie wersje okularów blokujących niebieskie światło, DayShield i NightShield, zerówki lub korekcyjne. Jako jedyne na rynku mają potwierdzone działanie przez uczelnię badawczą, jaką jest Politechnika Śląska. W opisie filmu znajdziesz odnośnik do pełnego raportu. Okulary DayShield blokują około czterdzieści pięć procent światła niebieskiego w przedziale czterystu pięćdziesięciu pięciu nanometrów, czyli tym najbardziej szkodliwym dla naszego zdrowia, i są dedykowane do pracy przed komputerem w ciągu dnia. Można z nich korzystać również w galeriach handlowych, w biurze, w magazynie, na siłowni, generalnie wszędzie tam, gdzie jest jakiekolwiek źródło sztucznego światła. Jeśli zmagasz się z suchością i pieczeniem oczu, bólami głowy, jesteś ciągle przestymulowany od ekranów lub bardzo jasnego oświetlenia, to odczujesz realną ulgę nosząc okulary DayShield. Raport Politechniki Śląskiej pokazał, że okulary w wersji DayShield blokują średnio czterokrotnie więcej światła niebieskiego niż inne dostępne na rynku. Oznacza to, że efekt prozdrowotny w postaci zmniejszenia przestymulowania od ekranów, a także pozbycia się suchych i zmęczonych oczu będzie znacznie lepszy u osób noszących DayShield. Dodatkowo nasze okulary nie tylko blokują, ale co ważne pochłaniają światło niebieskie. Jest to istotne, ponieważ światło może wpaść na przykład od boku okularów albo od góry i dotrzeć do środka oka, gdzie jest zlokalizowany receptor światła niebieskiego, czyli melanopsyna. DayShield wykazały średnio pięciokrotnie lepsze pochłanianie światła od okularów konkurencyjnych. Im niższy współczynnik pochłaniania, czyli absorbancji, tym gorsza skuteczność w blokowaniu światła niebieskiego. Więc tutaj DayShield również wypadają najlepiej. Drugą wersją okularów jest NightShield. Blokują one sto procent światła niebieskiego, dlatego polecamy je zakładać tylko na trzy cztery godziny przed pójściem spać. Chodzi o to, że nasze oczy są połączone z mózgiem przez tak zwane komórki zwojowe wrażliwe na światło, w których znajduje się właśnie melanopsyna. Melanopsyna jest jak stróż, który informuje nasz mózg, czy światło niebieskie jest obecne, czy nie. Jeśli jest obecne, bo na przykład oglądamy Netflixa o dwudziestej trzeciej, to nasz mózg myśli, że jest środek dnia i nie zaczyna wydzielać naturalnego hormonu snu, melatoniny.
Zakładając Night Shieldy wieczorem przed tym Netflixem lub pracując jeszcze przed ekranem, blokujemy dopływ sztucznego światła niebieskiego do oka i dzięki temu nasz mózg wie, że jest wieczór i zaczyna wydzielać melatoninę. Jeśli zależy Ci na jakości snu, na tym, aby nie budzić się w środku nocy do toalety i rano wstawać wyspanym, z uśmiechem na twarzy, to musisz mieć wysokie poziomy melatoniny wieczorem. Dlatego zdecydowanie warto wyposażyć się w takie okulary i zakładać je na trzy cztery godziny przed pójściem spać. Efekt odczuwalny jest już po paru dniach korzystania. Aby okulary w stu procentach filtrowały światło niebieskie, nie mogą być przezroczyste. Fizycznie jest to niemożliwe. Dlatego okulary z przezroczystymi szkłami nie będą skutecznie blokowały światła niebieskiego w takiej ilości, aby zapewnić nam lepszy sen i regenerację. Nawet jeśli takie okulary mają w nazwie hasło, które, które sugeruje, że blokują światło niebieskie, to w rzeczywistości jest to na tyle mała blokada, że nie uświadczymy realnych korzyści zdrowotnych. Możesz to sam sprawdzić w miejscu, w którym chcesz kupić takie okulary. Poproś o spektrogram, czyli wykres pokazujący dokładnie, jaki przedział światła blokują. Jeśli zależy Ci na lepszej jakości snu i regeneracji, to takie okulary powinny blokować sto procent światła w przedziale trzysta osiemdziesiąt do pięćset pięćdziesiąt nanometrów. W sieci są dostępne inne pomarańczowe okulary, bardzo często znacznie tańsze od okularów EyeShield, ale pamiętaj, że zazwyczaj za niższą ceną idzie też niższa skuteczność i jakość. A w przypadku okularów blokujących światło niebieskie skuteczność i jakość ma olbrzymie znaczenie. Politechnika Śląska potwierdziła, że okulary NightShield oprócz tego, że blokują, to co ważne również pochłaniają światło niebieskie w stu procentach. Dlatego światło z góry lub z boku okularów nigdy nie dotrze do oka i nie zaburzy rytmu dobowego. Oprócz tego warto wspomnieć, że korzystamy z bardzo dobrej jakości oprawek, które są wytrzymałe i nie rozlecą się po dwóch tygodniach, a szkła produkujemy przy współpracy z Polskim Laboratorium Optycznym i oferujemy roczną gwarancję na okulary. Jeśli jeszcze się wahasz, to wejdź na naszą stronę i sprawdź opinie realnych osób, które korzystają z okularów EyeShield. Link znajdziesz w opisie filmu. A w razie gdyby pojawiły się dodatkowe pytania, pisz śmiało na naszego maila, którego również znajdziesz w opisie tego filmu. Chętnie doradzimy. Jeśli ten film Ci się spodobał, a wiedza okazała się przydatna, kliknij lajka i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu pomożesz nam w dalszym rozwoju, a my postaramy się dowieźć dla Ciebie wartościową wiedzę.